Naszym dzisiejszym gościem jest Artur Franikowski, prezes Zefki Kobyla Góra, która już 15 marca rozpoczyna zmagania o ligowe punkty w trzeciej grupie Wielkopolskiej Piątej Ligi. Witam serdecznie.
Witam.
Chciałam zacząć od takiego małego podsumowania, bo wiele zmian u Was nastąpiło w przerwie zimowej. Ta najważniejsza to zmiana trenera. Przypomnijmy, że Grzegorza Sajewicza zastąpił Bartosz Medyk. I jakie są efekty tej zmiany?
Znaczy efekty. Czekamy cały czas na efekty, bo efekty będą, gdy przyjdą punkty ligowe, bo o to, że tak powiem, walczymy. Mówię, celem naszym jest utrzymanie, ale gramy o wyższe cele, czyli jak najwyższe miejsce na koniec rozgrywek.
Czyli 13. miejsce to zdecydowanie za mało.
Zdecydowanie za mało i tak jak prowadził tą drużynę trener Sajewicz, tak więc brakowało jakiejś tam kropki nad i w tych meczach. Nie ujmuję nic warsztatowi trenerskiemu panu Grzegorzowi Sajewiczowi, ponieważ myślę, że trener bardzo ambitny, myślę, że na ten poziom ligi może za bardzo ambitny, gdyby trafił na klub powiedzmy czwartoligowy, gdzie jest to poukładane dosyć systematycznie, są ludzie, którzy trenują po 16, po 18 ludzi, można osiągać wyniki i też nie wiem, jak wygląda dalsza, że tak powiem, sytuacja trenera, ale życzę mu gdzieś tam sukcesów dalszych w pracy trenerskiej, bo naprawdę brakowało nam czegoś w tych jakby wynikach sportowych, ale warsztat trenerski na szóstkę z plusem.
Grzegorz Sajewicz sam zrezygnował?
Znaczy to była taka sytuacja dosyć skomplikowana. Rozpoczęliśmy okres przygotowawczy, gdzieś tam był jakiś wypadek, trener się spóźnił, ja musiałem już pojechać do domu. Na następnym treningu gdzieś tam ja nie mogłem się pojawić i dostałem informację, że trener nie przyjeżdża. Jakby gdzieś tam informacja, że rezygnuje, nie było to do końca gdzieś tam potwierdzone. Trener gdzieś tam też wcześniej sygnalizował, że wyjeżdża z chłopakami na taki turniej czy też obóz do Brazylii, że nie będzie go przez 10 dni. No i gdzieś ta informacja, że nie ma trenera, a co dalej za tym idzie, nie można zostawić klubu bez trenera i szybkie działania jakieś naprawczo-korygujące i szukanie osoby, która poprowadzi nasz zespół.
Szybkie działanie, czyli też myślę, że poproszenie tutaj Piotrka Konstanciaka, trenera Wiktorii Ostrzeszów o pomoc w prowadzeniu treningów.
Dokładnie, no gdzieś tam z trenerem Konstanciakiem, jak i mówię, z całą Wiktorią jestem w bardzo dobrych stosunkach i też jakby trener Konstanciak nas tutaj wesprał gdzieś tam pod kątem treningów. Był też na jednym treningu, bo trener Konstanciak akurat gdzieś jechał na mistrzostwa Z chłopakami ze swojej szkoły. Poprosiliśmy Sebastiana Gawrona, tak więc no, chłopacy gdzieś od tego momentu już systematycznie prowadzili treningi, no bo ten okres przygotowawczy zimą przepracowany owocuje później przez cały rok.
A teraz tak szczerze rozmawialiście z Piotrem Konstanciakiem, żeby to może on poprowadził tak na dobre Zefkę w rundzie wiosennej, żeby odszedł z Wiktorii?
Znaczy odejść z Wiktorii to raczej nie ma szans. No, gdzieś tam w żartach sobie rozmawialiśmy, wiadomo, gdzieś tam 5 razy w tygodniu trenowanie, bo tak jakby umówiliśmy się tutaj z chłopakami, z obecnym trenerem, że może lepiej niech to są 2 treningi, ale są wszyscy zawodnicy, czy też w maksymalnej ilości, jaką mogą być, bo też są ludzie, którzy pracują na zmiany i jakby ten czas poświęcić, więc też taka alternatywa, treningi poniedziałek, czwartek z trenerem Konstanciakiem, gdybyśmy kogoś nie znaleźli, wchodziły w rachubę, ale wiadomo, to mówię pół żartem, pół serio. Trzeba by było też prosić o to zarząd Wiktorii, bo to już takie, mówię, partnerskie i dżentelmeńskie jakieś umowy, ale no gdzieś tam taki plan się nakreślał. Nie ukrywam też, że rozmawiałem z Tomaszem Kępińskim jako grającym trenerze, gdzieś tych nazwisk troszeczkę się pojawiało. Uderzałem też w kierunku Dolnego Śląska, pojawiał się tam też trener z Kluczborka, ale tutaj gdzieś po takich dłuższych rozmowach, negocjacjach jakby też trenera medyka, jakby z rodziną, konsultacją z przyjaciółmi, gdzieś podjął to wyzwanie i mamy dzisiaj tego trenera w naszym klubie.
I też na pewno zauważyłam, że od kiedy jesteś prezesem Zefki, to nawiązała się taka fajna współpraca między Zefką a Wiktorią, a wcześniej tego nie było.
Znaczy, myślę, że to zależy od ludzi, tak? Jeżeli ktoś chce współpracy, chce rozmawiać, a podstawą jest dialog, to zawsze można z tego wyciągnąć pozytywne owoce i myślę, że tak jak pracowałem wcześniej w Wiktorii, też udało, nie mówię, że to jest jakby moją zasługą, ale też ponaprawiać relacje z tymi klubami powiatowymi, czyli tam Doruchów, Rogaszyce, Grabów, tak więc z wszystkimi prezesami ogromny szacunek dla nich, bo naprawdę prezesowanie i jakby działanie nie tylko samego prezesa, ale innych członków to jest naprawdę kawał roboty, poświęcenia kosztem czasami rodzin i innych sytuacji. I gdzieś tam no, trzeba ze sobą rozmawiać, tak więc tutaj też chciałem pozdrowić wszystkich takich pozytywnych prezesów, którzy chcą rozmawiać, gdzieś tam kwestia wymiany, wsparcia się, pomagania wzajemnego, bo jestem cały czas w kontakcie i z prezesem Sikorą, z Marcinem Obsadnym, i z Pawłem Walczakiem, z prezesem Rogaszyc, z trenerem z Doruchowa, z prezesem byłym z Doruchowa, tak więc i z obecnym prezesem, więc gdzieś tam pomagamy sobie gdzieś tam wzajemnie i tak to wygląda. Się śmieją, że jestem prezesem, który jest prezesem od transferów, bo gdzieś tam już chyba nie tylko Wielkopolska, ale Dolnośląskie, Opolskie, gdzieś tam we wszystkie kluby pukałem, szukałem zawodników i gdzieś tam udało nam się coś tam wytworzyć na ten moment.
Tak teraz żartobliwie, ale twój sentyment chyba do Wiktorii pozostał, bo ten herb na tylnej <laughs> szybie samochodu nadal widnieje.
Nie no, tam się chłopacy śmieją, że tak powiem, mają bekę czasami, że będę musiał, że wykręcą mi, tak, bagażnik, żeby nie jeździć już z herbem Wiktorii, ale wiadomo, Wiktoria, mieszkam, współpracowałem, działałem w tym klubie, grałem kiedyś za juniora, tak więc no, sentyment na pewno jest, ale pracuję tutaj w tej miejscowości, poproszono mnie o prowadzenie tego klubu i no, dałem sobie takie wyzwanie i na razie jestem tutaj. Nie ukrywam, że gdzieś tam podczas rozmowy w ProArcie trener Konstanciak jakby zachęcał do powrotu do Wiktorii, że potrzebny by był taki ktoś w klubie, kto będzie szukał i załatwiał zawodników.
Wiem, oglądałam. Odwiedziłam Zefkę podczas wtorkowego treningu. No i co zauważyłam? Zauważyłam na pewno dużo nowych, przede wszystkim nieznanych twarzy. Możesz nam jakoś przybliżyć sylwetki nowych zawodników?
Mamy jakby kilku nowych zawodników. Są też jakby zawodnicy, którzy u nas grali, jakby na przykład Błażej Ostry, który grał z nami jesienią. Wczoraj podpisałem umowę transferową na przedłużenie do czerwca. Wrócił Daniel Osiewała, który gdzieś tam jesienią grał w A-klasie Dolnośląskiej. A tak to mamy tutaj takim największym chyba wzmocnieniem będzie Arkadij Herasimow. Nie chciałbym tutaj przekreślić czy przekręcić nazwiska.
A tak ci przerwę, to jest ta bomba transferowa, o której mówi cały powiat. Rozumiem, tak?
Dokładnie, ta bomba transferowa, można tak to nazwać.
Okej.
Trener Konstanciak, jak tutaj był, to mówi, że chłopak liga, bardzo chętnie by go chciał mieć u siebie. Chłopak gdzieś tam grający na Ukrainie, jakby na poziomie młodej ekstraklasy u nas. Od półtorej roku jest w Polsce, grał w Kluczborku. Zawodnik defensywny, no, robiący robotę, tak więc obecność tego zawodnika przekłada się też na pracę pozostałych zawodników na treningach i myślę, że to też będzie owocowało w meczach, czyli ta bomba transferowa Arkadii, tak więc nie tylko jakby piłkarsko, ale pozasportowo gdzieś tam złapaliśmy dobry kontakt, tak więc dobrzy ludzie się do siebie przyciągają.
Kto jeszcze zasili Zefkę?
O kim tu można jeszcze powiedzieć? No, Paweł Pukownik, Wiktoria Ostrzeszów. Tutaj z prezesem rozmawiałem, myślę, że dotrzyma słowa i Paweł będzie, że tak powiem, u nas. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze chłopaków z Wrocławia, Oskar Jancel z Futbol Akademii, wcześniej grał, był wypożyczony do Ślęzy. Krystian Ogonowski też grał w Ślęzy, zawodnik WKS-u Śląsk. Czekam na umowę transferową. Dawid Stańczak, bramkarz z Parasola. Dzięki temu chłopakowi jakby mam też tych młodych chłopaków z Wrocławia, bo gdzieś tam rozmawialiśmy, powiedziałem, że szukam chłopaków, pomógł nam w tym. Było jeszcze dwóch chłopaków, ale gdzieś tam po rozmowie z Parasolem Wrocław Na tą chwilę chłopacy grają w lidze wojewódzkiej w juniorze starszym, gdzieś tam kadrowo też chłopacy powypadali i no na tą chwilę tych dwóch chłopaków, którzy piłkarsko też rewelacja, bo grali u nas w jednym sparingu, no nie mogę na nich na pewno liczyć, ale cały czas gdzieś tam coś tam się dzieje. Nie jest powiedziane, że kończymy transfery, bo jeszcze jest kolejny tydzień i zobaczymy, może ktoś jeszcze tutaj się u nas pojawi. No i mamy też bramkarza Iwana Kodliuka. Akurat Iwana kojarzę jeszcze za czasów pracy Wiktorii. Był też wtedy trener Moskal. Ten chłopak ledwo co przyjechał z Ukrainy. Przyjeżdżał na treningi, tam nie było jeszcze wtedy formalnie papierów załatwionych, ale wcześniej grał w Rychtalu, teraz miał roczną przerwę. Gdzieś tam dostałem numer od trenera, zadzwoniłem do Iwana, okazuje się, że to właśnie ten Iwan, którego znam, więc tam troszeczkę uśmiechów przez telefon i mówi: prezesie, jesteś tutaj w tym klubie, to ja tutaj przychodzę i gram i tak to wygląda na tą chwilę.
Kogo nie zobaczymy wiosną?
No nie zobaczymy wiosną, na pewno, no mam nadzieję, że chłopacy wrócą do zdrowia, ale Szymon Jędrzejewski, Filip Wiatrak to są zawodnicy, którzy są w kadrze, ale obaj po operacjach. Szymon akurat czeka jeszcze na jedną operację kolana, więc myślę, że tu nie ma szansy na to, żeby grał z nami wiosną. Filip jest już w okresie rehabilitacji, więc możliwe, że gdzieś koło kwietnia do nas dołączy. Później chłopacy, którzy jakby decyzjami życiowymi, gdzieś tam praca. Maciej Jurkowski dostał pracę popołudniami, chłopak bardzo ambitny, bo był na wszystkich treningach jesienią, tam może jeden trening, który wypadł. Mówił: prezesie, no z całym szacunkiem, ale nie jestem w stanie no, grać tylko, bo nawet gdzieś tam w soboty mam mieć jakieś godziny w pracy. Odpuścił sobie temat. Karol Ogrodniczak, sprawy rodzinne, urodziło się dziecko. Rozmawialiśmy z Karolem, ale szanujemy jakby jego decyzję. Max Góra też gdzieś sprawy zawodowe, rodzinne. Max już nam powiedział jesienią, że gdzieś tam rezygnuje, chociaż zimą jeszcze rozmawialiśmy z nim, miał sobie przemyśleć decyzję, ale ostatecznie powiedział, że odpada. Łukasz Walczak, bramkarz, rozwój firmy, mówi, że też gdzieś tam rodzinnie, gdzie chciałby się skupić gdzieś tam na rozwoju swojej firmy, nie jest w stanie, a nie chce też obiecywać później, żebyśmy gdzieś tam mieli do siebie jakieś wzajemne pretensje, więc szanujemy decyzję. No i Dominik Kokot, tutaj jakby i na prośbę samego zawodnika, mieliśmy go wypożyczonego na rok z Sobótki, jest ostatnie pół roku młodzieżowcem, zapytał o niego Konin, więc szkoda byłoby blokować chłopakowi, bo jeżeli ma możliwość wypłynięcia teraz na tym poziomie trzeciej ligi, może przed nim jakaś tam kariera dalsza się szerzy, nie graniu w piątej lidze, ale może pozostaniu w tej trzeciej lidze. Tak więc no tutaj na ten moment no to chyba wszyscy zawodnicy, nie chciałbym kogoś pominąć, tak więc Chyba wszyscy. No, głównie jest to blok defensywny i bramkarze, tak więc tutaj no, wymiana spora. No, na tą chwilę mamy 20 zawodników, włącznie z dwoma juniorami, bo tak po rozmowie z trenerem juniora młodszego, akurat Kacper Jaszczuk i Oliwier Kozłowski, chłopacy, którzy gdzieś tam wypromowani przez trenera, dostali zielone światło, żeby trenować z seniorami, jeżdżą na sparingi. Inni chłopacy też byli, ale gdzieś tam teraz chyba sobie odpuścili, co nie znaczy, że nie będziemy z nich korzystać. Muszą się pokazać na treningach. Akurat junior młodszy dopiero zaczyna rozgrywki w połowie kwietnia, więc tak naprawdę mają cały miesiąc na to, żeby móc sobie z seniorami trenować. Akurat może ktoś piłkarsko spodoba się trenerowi i też z nami pogra sobie w piątej lidze.
Dobrze, zmiany kadrowe już znamy. Powiedz mi jeszcze, czy jakieś zmiany będą tutaj na stadionie, bo wiemy, że jesienią właśnie wiele takich nowości zostało wprowadzonych, czyli nagrody dla kibiców, atrakcje dla najmłodszych i czy coś właśnie jeszcze nowego wiosną zobaczymy?
Znaczy wszystko wiadomo, wiosna, już lepsza pogoda, większe możliwości niż to było jesienią. Na pewno chcemy podtrzymać to, co było, czyli gdzieś tam kwestia grilla, coś na zasadach pikniku. Też wszystko zależy od tego, jak będzie wyglądała frekwencja. Na pewno będziemy jakieś atrakcje przygotowywać też dla dzieciaków. Jakby zależy nam na promocji teraz, jakby przyciągnięciu dzieciaków z całej gminy, a po to, żeby trenowali u nas w drużynach, tak więc zachętą jakby obejrzenie meczu piłkarskiego z rodzicami plus jakieś atrakcje stricte też piłkarskie, no może spowodują, że ci chłopacy złapią bakcyla i będą jakimiś młodymi adeptami Zefki Kobyla Góra. Nagrody pozostają, obsługa spikerki, tak więc te rzeczy, które były, będą, ale zobaczymy. No, gdzieś te pomysły czasami się zradzają w środku tygodnia, szybkie decyzje, mówię, chłopacy z zarządu, rewelacja, dobrze się współpracuje, każdy gdzieś tam jest za coś odpowiedzialny, jesteśmy praktycznie cały czas na telefonach, na mailach i SMS-ach, tak więc cały czas działamy i myślę, że dużo ciekawych rzeczy pewnie będzie można wiosną w Kobylej Górze zobaczyć. Nie tylko piłkarsko.
To chyba te słynne trio, czyli ty, Łukasz Janiak i Łukasz Woźny, tak?
No dokładnie, no gdzieś tak działamy, pozostali członkowie, jeżeli jest potrzeba, wiadomo, też mają gdzieś tam swoje sprawy zawodowe, dlatego też chyba taka decyzja była wtedy, żeby troszeczkę jakby przejść do tego drugiego rzędu jako członkowie tylko zarządu, nie już jako osoby gdzieś tam stricte odpowiedzialne, ale jednak no, pomagają na tyle, ile mogą, na pewno gdzieś tam są z nami i wspierają nas, nie tylko słowem.
Najbardziej pracujecie. Dobra, myślę, że wszystko wiem, czyli pierwszy domowy mecz 22 marca u siebie ze Zjednoczonymi Rychwał, tydzień wcześniej inauguracja rundy wiosennej. Może coś chcesz jeszcze dodać od siebie, zaprosić kibiców na mecze?
Znaczy, no, zapraszam wszystkich kibiców, wiadomo, jest to wiosna piłkarska, tak więc, no mówię, zespół zupełnie inny, Myślę, że jakość piłkarska będzie rewelacyjna, na tym też nas zależy, zespół odmłodzony, tak więc siła ognia, zdobywanie punktów. No, zapraszam wszystkich kibiców, którzy jakby mają ochotę zobaczyć dobry futbol, bo już myślę, że będziemy drużyną zdecydowanie lepszą niż jesienią i będziemy łapać te punkty. No, moim celem i taką ambicją jest na pewno pierwsza ósemka i tak chciałbym, żeby piłkarska wiosna zakończyła się w czerwcu na miejscu szóstym, siódmym.
<clears throat> Do tego Wam życzę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Naszym gościem był Artur Franikowski, prezes Zefki Kobyla Góra.